No zostaw, gadaj dalej, gadaj. O tak, właśnie. I co jeszcze? Tak? Cześć. Cześć. Miś. Cześć. Miś. Miś. No nie, miś. Było dzisiaj miś. Miś, tak. Miś. Miś. A jak robi traktor? Puch, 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 puch. Puch. Puch, puch, a nie wchodź na mnie, nie wchodź. Brrr, tak. A jak robi piesek? Hał, hał. A jak robi kotek? Ti, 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 tak, ciciuś. Powiedz ładnie ciciuś. No już dzisiaj nie chcę gadać, tak? Ciciuś. Ciuś. Oj, ty już się wygłupiasz. Ja. Hała, hała, hała. Powiedz miś. Miś. A powiedz dziadzia? No nie, to mów dziadzia, dziadzia umiesz mówić. Już koniec, tak? Już mecz jest.